Ok. Temat mamy taki codzienny, myślę. Myślę, że każda z nas, każdy z nas spotyka się z tym określeniem, że nasz biznes to jest piramida. Ja jak zastanawiałam się, w jaki sposób treściwie i krótko i tak wartościowo przekazać Wam moje sposoby na radzenie sobie z tym zastrzeżeniem, ale także moje sposoby, jak uczę dziewczyny, w jaki sposób sobie z tym radzić, to pomyślałam o dwóch rzeczach. Po pierwsze powiem Wam, jak to dobrze rozumieć, żebyście sobie to sami ułożyli w głowie, bo to jest bardzo często taki problem, że to nie jest zastrzeżenie, które my dostajemy li tylko i wyłącznie z zewnątrz, ale to jest też nasze wewnętrzne zastrzeżenie. Więc dla tych z Was, które macie z tym wyzwanie, czy którzy macie z tym wyzwanie w myśleniu o tym, że faktycznie nasz biznes jest piramidą, to ta pierwsza część będzie. A w drugiej części powiem Wam o tym, jak można zbijać to zastrzeżenie, żeby nie wchodzić w konflikty, żeby nie powodować dysonansu, bo jedno to przekonać kogoś, a drugie to zachować dobrą relację, żeby ten ktoś dalej chciał z nami pracować. I myślę, że to są dwie bardzo, bardzo różne rzeczy. Więc rozpoczynając od początku, jak ja to robię? Bardzo często jak chcę pokazać, i to jest w ogóle zastrzeżenie, które ja wywołuję bardzo często, jak widzę pewną konsternację w oczach drugiej osoby albo pewien sposób, czy pewien dystans, jak mówimy o tego typu biznesie, to jest bardzo często zastrzeżenie, które ja sama wywołuję i wtedy pytam wprost na przykład, pewnie myślisz, że to jest piramida, prawda? Masz takie przekonanie. A potem, w zależności od tego, czy to jest Zoom, czy to jest na żywo, wyciągam kartkę. Gdybym była na Zoomie, to wiecie, że tam jest taka opcja sharing screen, czyli możemy udostępnić ekran. Fajnie jest udostępniać ekran, jeżeli nie macie laptopów z dotykowymi ekranami, a zamierzacie w najbliższym czasie inwestować w taki sprzęt, to ja uważam, że warto kupić z dotykowym ekranem, bo mnie się to bardzo dobrze sprawdza. To znaczy ja namiętnie na Zoomach nie tylko udostępniam różne dziwne rzeczy, ale też po prostu rysuję kółeczka. Tak? Rysuję kółeczka, pokazuję to i to jest dużo efektywniejsze niż to, co Wam teraz zrobię. Natomiast w związku z tym, że nie wiem nawet i nie będę się bawić, czy da się to zrobić, czy nie, nie sprawdzałam tego, postanowiłam, że porysuję Wam kółeczka. I jak to robię? Pokazuję. Ja mówię, popatrz na swoją firmę. W zależności od tego, czy ktoś pracuje dzisiaj w dużej firmie, czy nie pracuje w dużej firmie, to albo odnoszę się do firmy tej osoby, albo nie. Wyobraźmy sobie, że rozmawiam z osobą, która pracuje w Orlenie, tak? Czyli teraz pracujesz w Orlenie albo pracujesz w jakiejś tam organizacji. Masz prezesa, tak? Jest prezes. Pewnie jest też nawet jakaś rada nadzorcza. Jest tam jakaś czapa zarządzająca, tak? Potem pewnie są jacyś dyrektorzy, którzy podlegają. W zależności od wielkości organizacji, no to ta struktura jest bardziej lub mniej rozbudowana. Pod dyrektorami są jacyś tam kierownicy departamentów. Jest ich mniej, więcej, zależy od czego to. A potem są szeregowi pracownicy operacyjni na różnych szczeblach i moglibyśmy to tak rysować. Tak wygląda Twoja organizacja? No i ta osoba oczywiście mówi tak. Popatrz, Czy to przypomina kształtem piramidę? Ja czekam na odpowiedzi, bo to ważne jest, żeby to wybrzmiało, tak? No tak. Ja mówię, no to zobacz teraz na drugą stronę medalu. No, czyli to jest twoja firma albo przykładowa firma, jaką weźmiemy z rynku. A popatrzcie na nas, tak? Jest tam ktoś na górze, nieważne, ale jesteś ty. Jesteś ty na szczycie organizacji, tak? Pod tobą są dziewczyny albo panowie, które zaprosiłaś do biznesu. One mają swoje koleżanki, koleżanki swoich koleżanek i one też zapraszają do swojego biznesu. Jedna więcej, inna mniej, jedna szybciej, druga wolniej. I w ten sposób powstaje nam coś bardzo, bardzo podobnego, tak? Też można powiedzieć piramida, ale powiedz mi, czym to się różni, tak? No i zazwyczaj pada, no niczym. A ja mówię, różni się i to bardzo się różni. Wiesz czym? Bo tutaj w tym Orlenie albo w dowolnej organizacji, jeżeli chcesz zostać dyrektorem, a jesteś tutaj, to musisz kogoś wygryźć po drodze, żeby tam się dostać. To znaczy ta osoba musi zrezygnować ze swojego stanowiska albo musi być przez ciebie wyeliminowana lub przez kogoś po drodze, żeby zająć jej stanowisko. Masz określoną liczbę miejsc. Ja to mówię bardzo wprost zawsze, tak na zasadzie Małgosia, to nie jest tak, że ktoś ci powie: Małgosia, ty jesteś taka fantastyczna, zasługujesz na rolę dyrektora w nowej firmie, wprawdzie nie ma takiego wakatu, ale my ci stworzymy, bo ty jesteś taka cudowna. Byłoby tak? No pewnie, żeby nie było, tak? I one sobie same odpowiadają wtedy na to pytanie. A popatrz, jaka jest różnica u nas. U nas, bez względu na to, gdzie jesteś w organizacji, tu może być Wiola, która okazuje się petardą, bo dziewczyna ciężko pracuje, bo dziewczyna bardzo intensywnie pracuje. I to nieważne jest, że ty jesteś team elitem, ty jesteś BR-em, ty jesteś kimś innym. Ona tak samo może być team elitem. Ona tak samo może być BR-em, ona tak samo może być Diamondem, ona może być na dowolnej pozycji w naszej firmie, w zależności od jej pracowitości, zaangażowania, determinacji i wysiłku włożonego w tą pracę. Kropka. Nie musi nikogo wygryźć. To znaczy my wszystkie możemy świętować dokładnie to samo stanowisko i sobie pomagamy w osiąganiu tego, a nie przeszkadzamy w osiąganiu tego. I tak właśnie wygląda nasza piramida. Więc pytanie, co jest zdrowszą organizacją? Czy ta organizacja, w której, żeby osiągnąć coś więcej, musimy kogoś wyeliminować albo ktoś sam się musi wyeliminować? Czy ta organizacja, w której jesteśmy wynagradzani za pracowitość? Tak? Jedna i druga strukturą przypomina piramidę. Natomiast to są mity myślenia, bo prawdziwa piramida finansowa, taka, o jakich się mówiło i jakie były głośne, tak, i Madoffy, nie Madoffy i były takie giga, giga afery na świecie, to było oczywiście piramidami, ale to polegało na tym, że ktoś musi wpłacić, żeby ktoś wyjął pieniądze, ktoś musi wpłacić, żeby ktoś wyjął pieniądze, czyli było rolowanie pieniędzmi. Tam nie było produktu, tam nie ma produktów w piramidach finansowych, tam jest rolowanie pieniędzy, tak? Czyli obracają cały czas tą samą gotówą. A u nas czy my rolujemy pieniędzmi? Nie, my mamy dużą hurtownię. I to jest kolejna rzecz, którą ja bardzo często mówię o biznesie. Ja mówię, ja mam giga hurtownię technologii i produktów i suplementacji. Giga. Tylko czym się różni moja hurtownia od hurtowni, nie wiem, moich kolegów, którzy mają fizyczne hurtownie, że ja nie mam kosztów. Jak ostatnio na wyjeździe na Rejczu właśnie rozmawiałam sobie, to wielki biznes tam jest, tak? Tam jeździmy z takimi osobami z tak wielkich biznesów, że to naprawdę aż onieśmiela. Ale ja bez absolutnie żadnego obciachu mówiłam o moim biznesie. Bo jak mówiłam o tym, co robię, to mówiłam właśnie przez pryzmat. Wyobraź sobie hurtownię, tak? Masz, zatrudniasz handlowców, 120, 500, ileś. Masz koszty, musisz sobie zrobić magazyny, musisz sobie zrobić różne rzeczy. A ja to wszystko mam bez kosztów, tak? Mam 130 dziewczyn, 130 osób, bo to dwóch panów mamy. 130 osób, które robi swoją robotę i sam sobie płaci pensję, tak? Ja wspieram, pomagam oczywiście, to taka moja rola, ale ja nie mam kosztów stałych, nie mam kosztów magazynu, nie mam niczego, co by mnie obciążało. Mogę dzisiaj wziąć laptopa, jechać w dowolne miejsce i pracować z tego dowolnego miejsca. Mogę nie robić nic i nikt, i ktoś tam w międzyczasie też robi swoją robotę, bo ja zrobiłam dobry fundament, bo przygotowałam, bo wykształciłam, bo pomogłam się wdrożyć, tak? Mogę rozwijać się w dowolnej skali na świecie i buduję biznes już dzisiaj na 10 rynkach świata. I popatrzcie, moje drogie dziewczyny, moi drodzy panowie, jeżeli my uwierzymy, że my robimy biznes, z którego jesteśmy dumne, z którego jesteśmy dumni, że my robimy naprawdę kawał porządnego biznesu, bo ja mam takie poczucie, przekonanie i pewność, no to zupełnie inaczej o tym będziemy mówić. Natomiast to jest ta pierwsza część, czyli to jest ta kwestia tego, my musimy w to uwierzyć, tak? Czyli musimy sobie to ułożyć w głowie. I rozrysujcie sobie wszystkie wasze firmy w przeszłości, w jakich pracowaliście i zastanówcie się, jaka tam była struktura i narysujcie sobie to. To zawsze będzie piramida z wyglądu, tak? Ale piramida z wyglądu, a piramida z jakby struktury przepływu pieniądza to są dwie różne rzeczy. Bardzo fajną rzeczą też jest, która często pada w zastrzeżeniach, to jest na zasadzie, albo ona będzie na mnie zarabiać, nie? Bo ktoś tu będzie na mnie zarabiać, ubóstwiam to też, tak? Natomiast ja mówię, ale poczekaj, bo jak pracujesz w jakiejś takiej organizacji i twój dyrektor ma pensję wyższą od ciebie czy mniejszą? No wyższą, a prezes ma wyższą? No wyższą. Ale to, czyli twoja praca powoduje, że oni mogą też mieć wyższe pensje, tak? No tak. No i tutaj jest podobnie, czyli jeżeli jesteśmy dobrze ustawieni w organizacji i wspieramy naszych ludzi i robimy swoją robotę, to oczywiście mamy procent z obrotu. 5%, o wielka mi tragedia, nie? No to 5% to nie jest chyba jakiś giga haracz za to, że zespół fajnie, dobrze pracuje. Jasne, że 40 też możemy mieć, ale jak mówimy o dobrze pracujących zespołach, no to mamy z nich 5%. Natomiast to, co ja też podkreślam zawsze, żeby te osoby miały też świadomość, to, że nasz biznes, ja uwielbiam nasz akurat sposób wynagradzania w naszej strukturze, w naszej organizacji, że nasz biznes jest bardzo sprawiedliwy. To znaczy nie da się, jak ja powiem kolokwialnie, jechać na czyichś plecach. Tak? Znacie takie osoby w swoim otoczeniu, albo jakbyście pogrzebały w swoich strukturach, to byście poznały, gdzie na przykład ktoś jest, nie wiem, na poziomie golda i sięga do dwóch generacji, czy do pierwszej chyba nawet, tak? Pierwszej, druga, chyba pierwsza generacja, tak? Czyli jest na poziomie już, niech będzie tego golda, czyli to jest do pierwszej linii tylko, na lapisa do drugiej, tak, do golda, czyli do pierwszej generacji, a ma trzy generacje niżej kogoś, kto robi diamonda i nie będzie mieć z tego złotówki, tak? Nie będzie mieć z tego złotówki, bo nie sięga tak głęboko. Dlatego trzeba robić swoją robotę i dlatego ten biznes jest sprawiedliwy, bo jeżeli ktoś nie robi swojej roboty, to po prostu nie będzie czerpał tak głęboko, jak może czerpać, ale to jest bardzo sprawiedliwe. Dlaczego to jest bardzo sprawiedliwe? Bo jeżeli by ta osoba robiła swoją robotę, to by po prostu automatycznie zeszła głębiej, bo by miała rozwinięty bardziej biznes na szerokość. Nie wiem, czy macie do tego pytania, ja zaraz będę sięgała do pytań, więc będę do nich wracała, pozwolicie. Natomiast najpierw zanim, żeby się nie rozjechać czasowo i w miarę go kontrolować, to druga część, którą zapowiadałam, czyli w jaki sposób zbijać to zastrzeżenie. Czyli wyobraźmy sobie sytuację, macie absolutne już przekonanie i dobrze poukładane w głowie, że nie jesteśmy piramidą, jesteśmy bardzo solidnym biznesem, jesteśmy ogromną okazją biznesową, bo to trzeba sobie nazwać. Bo naprawdę, jak ja rozmawiam z tradycyjnym biznesem, ile oni mają problemów przez korona, ile oni będą mieli na jesień, bo wy zobaczycie, co się będzie działo na jesień, to jest po prostu zgroza. A my mamy bardzo solidny, bardzo porządny biznes i jak już sobie to poukładamy w głowie, czyli przyjmijmy założenie, że mamy ułożone w głowie, to druga kwestia jest taka, że musimy umieć te zbijać zastrzeżenia. I bardzo ważnym elementem zastrzeżenia jest to, zbijania zastrzeżeń jest to, że nie możemy powodować dyskomfortu drugiej strony. Jest taka zagadka, a ja sobie teraz w ogóle uświadomiłam się, że się nie przedstawiłam, ale wiecie, kim jestem, a jak nie wiecie, to sobie znajdziecie. Jest taka zagadka, zadaję Wam teraz zagadkę, nie pamiętam, czy ją zadawałam już na jakimś innym live'ie, ale jak zadawałam, to nieważne. Dwóch strażaków gasiło pożar w lesie. Jeden strażak ma twarz umorusaną, drugi strażak ma twarz czystą. Który z nich umyje twarz w strumyku? Brudny czy czysty? Patrzę na odpowiedzi. Będzie pewnie z opóźnieniem, nie? No, z opóźnieniem jest, to nie zobaczycie. To odpowiedzcie sobie w głowie, ale ja idę dalej bez mało czasu. Oczywiście, że czysty. Dlaczego czysty? Bo oni przyglądają się w swoich twarzach. Zwróćcie uwagę, jesteśmy w lesie, patrzymy na siebie wzajemnie. Ja mam czystą twarz, ale patrzę na ciebie brudną, to myślę, że też jestem brudna, więc idę się umyć. Ty masz czystą twarz, patrzysz na mnie, ty masz brudną twarz, patrzysz na mnie czystą, do głowy ci nie przyjdzie, że jesteś brudna. I dlaczego o tym mówię? I dlaczego o tym mówię w kontekście zastrzeżeń? Jeżeli podczas zbijania zastrzeżenia sprawimy, że druga strona będzie czuła się z nami brudna, czyli głupia, gorsza, niewykształcona, nieinteligentna, nieuświadomiona, whatever, to w życiu jej nie sprzedamy. Ona wejdzie do naszej organizacji, ale w innej strukturze, nie z nami, bo z nami się będzie czuła niekomfortowo. I sztuką zbijania zastrzeżeń i w ogóle sztuką budowy jakiegokolwiek biznesu z ludźmi. I to jest też taka bardzo ważna rzecz do nauczenia się, jak pracujecie z ludźmi, jak chcecie liderować, jak chcecie naprawdę budować bardzo silne zespoły, to jest umiejętność sprawiania, że ludzie przy Was czują się czyści, czyli ważni, zaopiekowani, istotni, kompetentni, doceniani. My mamy różne kompetencje i różne braki kompetencyjne i co z tego, tak? To nie ma znaczenia. Naszą rolą jako liderów jest sprawiać, żeby ludzie przy nas czuli się czyści, bo oni chętnie wtedy z nami będą pracować. Można zaprowadzić konia do wodopoju, ale nie zmusi się go, żeby się napił. Podobnie jest ze wszystkimi działaniami i motywacją wewnętrzną. Podobnie jest ze zbijaniem zastrzeżeń. Jeżeli chcecie zbić komuś zastrzeżenie piramida, czy jakiekolwiek inne zastrzeżenia, mamy ich więcej, jak wiecie, to musicie umieć sprawić, żeby druga strona czuła się czysta podczas zbijania tych zastrzeżeń. I do konkretu, co mam na myśli? Żeby ta druga strona poczuła się czysta, to musimy zadbać o to, żeby zbudować tak zwany złoty most. Złoty most jest taktyką ze sztuki wojny, która mówi o tym, że nawet jeżeli mamy przewagę liczebną w wojsku, tak na wojnie, na bitwie, no to jeżeli doprowadzimy do potyczki, to zawsze stracimy część wojsk, czyli dobrze by było, żeby druga strona się poddała, ale jeżeli zapędzimy ją w kozi róg, to ona się nie podda, tak? Tylko będzie musiała walczyć, będzie musiała się bronić. To jest patowa sytuacja. I takim złotym mostem w sytuacji zastrzeżenia pod tytułem nie, to jest piramida, nigdy nie wejdę w żadną piramidę, gdzie ktoś wypowiada coś głośno i trochę jakby deklaruje się, czyli wchodzi w regułę konsekwencji, jemu będzie trudniej się wycofać z tego zdania, to nasze zbudowanie złotego mostu może być najbardziej banalne. Zapamiętajcie tą jedną taktykę, tą jedną technikę i po prostu nią możecie wszystko załatwić. To jest: doskonale Cię rozumiem, Gosia, ja też tak myślałam kiedyś. Ja Cię doskonale rozumiem. Jak mnie ktoś mówił MLM, to ja myślałam, Boże Święty, co mnie chcą wciągnąć, co za sekta, co za piramida, o co chodzi? Mówicie o sobie, mówicie o swoich uczuciach, albo no najlepiej jest mówić o sobie. No mam nadzieję, że miałyście tak w przeszłości, jak nie miałyście, to sobie wyobraźcie, że miałyście i tak się tego nauczcie. Takie malutkie białe kłamstwo nic nie zmieni. I wtedy, jeżeli ja tak mówię, Gosia, ja to doskonale rozumiem, bo mnie się też tak kiedyś wydawało i ktoś mądry mi to wytłumaczył i popatrz, co mi wytłumaczył i rysujecie wtedy, popatrz na organizację. Ja wtedy, możecie myśleć o sobie, mówić, Możecie mówić o sobie wtedy w przeszłości, czyli na zasadzie. Ja wtedy pracowałam głównie z firmami, które miały taką strukturę, tak? Bo pracowałam jako szkoleniowiec z różnymi organizacjami, biorąc pierwszą lepszą z brzegu. I ciach, i rysuję to, co Wam zrobiłam na początku, tak? I pokazujecie. Ale popatrzcie, co się dzieje. Jak Wy mówicie, ja kiedyś też tak myślałam, ja zmieniłam zdanie, to powodujecie, że ta druga strona po pierwsze czuje się już bardziej komfortowo, że nie czuje się głupia, że tak myśli, a wy myślicie inaczej. Po drugie pokazujecie, że zmiana zdania jest dopuszczalna, możliwa, mądra i nawet można na tym wygrać. Nie? A najprostsza technika, pozamiatane, tak? Mówicie i wtedy tylko tak, przekonujecie to, tak? Widzisz to w ten sposób. I moi drodzy, moje drogie, moje drodzy, jedno bardzo ważne też, jeżeli ktoś ma bardzo silne przekonania na ten temat, możecie się dwoić, troić, robić fikołki i pompki na rękach, nie zmienicie ich, tak? Ktoś musi dojrzeć, dajcie przestrzeń, ale nigdy nie palcie mostów ze sobą, nigdy nie mówcie, a tak, ty głupia jesteś, taka siaka, owaka i nie. To jest kretyńskie, co mówisz. Nigdy nie oceniamy. Ocenianie jest absolutnie tylko świadczy o nas, a nie o tych osobach. Ta osoba z jakiegoś powodu ma takie swoje przekonania. Być może się sparzyła, tak jej wdrożyli, takie osoby ma w swoim otoczeniu i tak dalej. Wtedy trzeba to zostawić na zasadzie, okej, widzę, że jesteś nieprzekonana, prawda? Wywołujcie zastrzeżenia. Wywołujcie zastrzeżenia, bo one są dużo lepsze. Tak? Widzę, że nie jesteś przekonana. Tak? Nie trafia do ciebie to, co mówię o piramidach. Ona mówi, no niby tak, no ale to jednak piramida. Zostawcie to, powiedz, przyjrzyj się temu, obejrzyj ten biznes. Jak będziesz chciała i będziesz gotowa, to ja jestem do twojej dyspozycji. Możecie też zrobić taki manewr. Okej, ja rozumiem, że możesz mieć przekonanie, że to jest piramida, ale czy mimo wszystko chcesz zobaczyć, jak to wygląda od wewnątrz, przekonać się, zobaczyć ten biznes od środka, zacząć z nami pracować i wtedy zdecydować, czy chcesz się szerzej rozwijać? Czemu nie? Bo wiecie, jak to jest. Ja mogę, nie wiem, nie lubić brokułów, ale jeść, bo uważam, że są zdrowe, tak? Czyli ja mogę mieć przekonanie, że to jest piramida, a mimo wszystko z ciekawości sprawdzić, jak mi będzie w tym biznesie i z ciekawości mimo wszystko zacząć w nim działać, bo osoba, z którą rozmawiam, na przykład jest dla mnie wiarygodna. Więc to jest zawsze, trzeba zadawać pytania otwarte, zawsze dawać przestrzeń i jak macie i widzicie, bo to po komunikacji niewerbalnej kogoś widać, tak? Czy ktoś ma jakieś zastrzeżenia, to jest też taki element, którego warto się nauczyć i nad którym warto popracować, czyli bardzo warto jest, jak widzicie, że ktoś jest taki nieteges, to wtedy można wywołać właśnie to zastrzeżenie, na przykład słowami. Wiesz co, wiele osób myśli, że nasz biznes to piramida, tak? Też masz takie przekonanie, albo tak, ty też należysz do tych osób? A to są pewnie nie, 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 na przykład, albo no tak, albo I wiecie, i całe jestestwo już powie, że coś jest nie tak. Z punktu widzenia, jestem typ chaotyczny, jak wiecie, z punktu widzenia komunikacji niewerbalnej bardzo polecam Wam serial Lie to Me, Magia Kłamstwa. Pierwszy sezon, tam jest odczytywane, to jest taka potęga wiedzy biznesowej pod tym kątem, że będzie Wam łatwiej, jeżeli nie umiecie czytać ludzi, to będzie Wam dużo łatwiej to robić po tym serialu, a to jest bardzo ważne nie po to, żeby tam odkrywać, kto kłamie, kto nie kłamie, ale żeby po prostu widzieć na przykład te zastrzeżenia, obawy, lęki, bo to bardzo pomaga w budowaniu biznesu. To jest tak, moje drogie, moi drodzy, w skrócie, czyli po pierwsze dobre zrozumienie, czym jest nasz biznes, żadna piramida, a bardzo porządny biznes, w którym da się awansować bez wygryzania nikogo i można osiągnąć co tylko się chce. Kwestia rozrysowania sobie, ułożenia, nauczenia się rysowania i mówienia o tym. Po drugie, jak zbijamy zastrzeżenia, to najlepiej, czyli budujemy złoty most, sprawiamy, żeby druga strona czuła się komfortowo w zmianie swojego zdania, czyli dajemy ją tą przestrzeń, sprawiamy, że czuje się czysta, a budujemy ten złoty most na przykład przez mówienie, ja też tak kiedyś myślałam, też mi się tak kiedyś wydawało, tak? A dzisiaj już wiem, że, bo ponieważ, tak? I rozrysowujecie. Więc to. I ja teraz sięgnę do Waszych pytań. Jeżeli takowe macie, to zapraszam. To jest ten moment, żebyśmy sobie coś jeszcze przegadali, co by wymagało przegadania. A czemu ja nie widzę? W sensie widzę, ale widzę mało komentarzy. Widzę, że są 102 komentarze, ale widzę tylko... O, sekundę, muszę się odnaleźć. Najlepiej, żebym nie musiała szukać wyżej, to jak macie jakiekolwiek pytania, to dodawajcie je teraz. Please, please, please. Bo z jakiegoś powodu te komentarze mi się dziwnie wyświetlają. Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. No to może nie macie pytań. Więc, moje drogie, moi drodzy, wiecie, że można do mnie napisać. Jak macie do tego jakieś jeszcze pytania na priv, to możecie do mnie napisać na priv. Możemy sobie różne rzeczy przegadać. Życzę Wam bardzo owocnego lipca jeszcze i trzymam bardzo kciuki za wszystkie z Was i wszystkich z Was, które jeszcze chcą się zakwalifikować na Utah, bo tydzień to już jest 6 dni. To niby nie jest dużo, ale z drugiej strony jest możliwość i to można sobie same też wykorzystać pod tym względem. Mimo że niby startuje od 22, to można go wykorzystać już wcześniej, jak Wam brakuje punktów. A widzimy się w USA, widzimy się na innych live'ach, widzimy się w naszej codzienności. Bądźcie dumni i bądźcie dumne z tego, co robimy, bo ja naprawdę, powiem Wam, jestem taka dumna z tego, co robię i Taką mi frajdę sprawia to, że pomagam innym osobom zarabiać pieniądze i zarabiam przy tej okazji fajne pieniądze, bardzo fajne pieniądze i że pomagam innym lepiej wyglądać i się rozwijać w różnych obszarach życia. I to jest naprawdę najfajniejsza praca ever i warto o tym pamiętać, warto sobie to przypominać. I pamiętajcie też, a właśnie jeszcze dwie rzeczy powiem, bo ja myślę, że to jest takie ważne. To nie jest tak, że mnie jest łatwiej, bo byłam szkoleniowcem, jestem szkoleniowcem. Bzdura! Jasne, że mam mnóstwo skillsów takich transferowych, które mi ułatwiają ten biznes, ale codziennie, jak wy mówicie mi o tym, bo często się kontaktujecie z takimi na zasadzie, bo ktoś powiedział, że wystartuje i nie startował, albo bo ktoś napisał, że jednak się wycofuje, albo komuś nie idzie, albo to, albo tamto. Mnóstwo mam takich rzeczy. Ile ja mam osób, dziewczyny w zespole, które miały wystartować i do tej pory nie wystartowały, albo miały dołączyć do biznesu, a do tej pory nie dołączyły. To jest tylko i wyłącznie sukces w naszej branży się osiąga tylko jednym: determinacją, determinacją, wytrwałością.